A więc dostałem się do Blazer Squad. Jeżeli nie wiecie, co to jest Blazer Squad, to spokojnie, ja też jeszcze wczoraj nie wiedziałem. Ale się do niego dostałem już dziś, no, dosłownie przed chwilą. E, więc no. Ogólnie wam wyjaśnię, co to jest Blazer Squad i, i po co w nim jestem. I czy filmy się zmienią. I czy będę mógł się zapytać, czy w ogóle będę mógł nagrywać. Dobra, e, Blazer Squad to jest team takiego pewnego youtubera o nazwie Blazera, Blazerowski. Ma on jeden tysiąc subskrypcji i to jest jego właśnie drużyna. Oni tam chyba nagrywają różne filmy, między innymi także z Minecrafta. Filmy się raczej nie zmienią za bardzo, oprócz tego, że może ben, jak będę miał pozwolenie, to będę mógł też nagrywać tam, co się dzieje. Więc ra raczej dalej będzie nagrywany Minecraft i raczej na pewno będzie nagrywany Minecraft, ale czy będą Bedwarsy? No na pewno też. Kurde, ciekawe, czy jest cross-teaming dozwolony, ale raczej nie jest. Dobra, dalej, e... Dlaczego się dostałem do Blazer Squadu? Pomyślałem, to jest dla mnie szansa, żeby się wybić, bo w końcu ma chłop jeden tysiąc subskrypcji. A jeden tysiąc subskrypcji to przynajmniej z dwudziestu nowych widzów by, by było. Ja mu rozwalać beda nie będę, bo to by była zdrada stanu. Ja myślę, że na Coxcrafcie za niedługo dostanę bana za ten cross-teaming. No ale takiemu Steve'kowi to chyba każdy by chciał pomóc, co nie? No Steve'ek. Różowy, no ty wyglądasz jakoś, nie podobasz mi się. Ogólnie to jest też moja pierwsza ręka dzisiaj. O ty chuju. Dobrze. <laughs> Kolejny Steve'ek, ale ten już jest agresywny. Nie sądzicie? No co ty myślisz, że jestem pojebany jakiś? Ja pierdzielę. To mi zniszczył. Żółty. Chuju.
I thought I had it all together, but I was led astray the day you walked You were the clock.
Teraz mogę kupić to. I secior! Och, doleciałem. Jeżeli byłbym żółtym, to gdzie bym polazł? Raczej gdzieś w tamtą stronę dalej. Więc ja pójdę w tą. I się spotkamy. Kurde, dziesięć C P S-ów. No nie za dużo drag clickiem. Jeszcze wczoraj miałem piętnaście. Mam za suche ręce raczej. No ja nie wiem, gdzie on polazł. <laughs> Co za Steve'ek. No, ktoś tam chyba spadł? Czy mi się wydawało? Wydawało. Szkoda. Że mam szesnaście elementów. Za to będą dzisiaj dwa filmy raczej. Mam taki pomysł. Będą dwa filmy. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zrobię sobie refila, jakby przylazł tu. Ten gałgan. P A C gangowiec, a weź, no sorry, ale spadaj. Dobra, Breezily Bridge. Jak nie ma żółtego, nie wiadomo gdzie on jest, to robimy tak. No to tego już nie potrzebuję. No. Dzięki za oglądanie. Powiedziałem wszystkie informacje w pięć minut, a potem dograłem arenkę. Więc do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie raczej dzisiaj. Elo.
And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I, I feel it, feel it, feel it a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep